Siemka ludziska, dzisiaj wam trochę opowiem o nowym update'cie w Pet Simulator X. Jak dobrze wiecie, został dodany Secret Room, który znajduje się na Doodle Worldzie. Tutaj mamy taki piękny Doodle World. No i to jest taki, jeżeli ktoś nie wie, to jest taki świat rysowany, który jest 2D? No 2D chyba, jak mi się wydaje. I tutaj mamy dwie szopki, co nie? Takie stodoły. I ja myślałem, że to tu będzie Secret Room, albo że tutaj będzie można kliknąć. I myślałem, że też tu, ale okazało się, że jest w tej szopce. I to ogólnie to wejście kosztuje 3 250 000 tych coinów, więc łatwo sobie można tutaj pójść, kliknąć, zostawić sobie awka i tyle. Na, nie wiem, na jakieś 30 minut, coś takiego. Ale tutaj już jak to odblokujecie, to sobie tutaj wchodzimy. Wchodzimy sobie tu i mamy tutaj taką skrzyneczkę, taką dużą skrzyneczkę, bardzo dużą. I ta szopka naprawdę ładnie wygląda. My tutaj mamy boosty, triple damage, ultra luck i niebieskie to nie wiem, co to jest. Tylko to mi się kojarzy z niebieskim. A to jakieś XP, no to raczej nie. A to jest wiaderko, no tak. Tutaj mamy jakąś taczkę, tu mamy sianko. Tutaj mamy... Nie wiem, co to jest. A czy da się do niej wejść? Aha, jestem. Dobra. Tutaj mamy takie jajeczko, które kosztuje 425 tysięcy. No i one nie jest aż takie drogie, bo zobaczcie. To jest epic, a to jest od razu legenda. I to jest 99% na epika, na legendę jest pewnie... Nie wiem, na legendę jest pewnie 1%, na mythica 1, 1,5, albo, znaczy pół, albo mniej niż, albo 0,05. A na Huge Peta to jest pewnie tak mała, że się go nie da dropnąć. Ale ta skrzynka ogólnie wam teraz mogę pokazać, co ona ma takiego w sobie. Nie wiem, wezmę z kartą coinami. Wezmę z kartą coinami. No i ta skrzynka ma bardzo dużo i teraz się będzie 3 razy łatwiej farmić, bo można teraz sobie łatwiej zostawić awka i tyle. Ale niektórzy pewnie się zastanawiają, czy da się wejść po tej drabinie. Sam nie wiem. Sam nie wiem, czy się da, ale chyba się nie da. Znaczy, no pewnie się da, tylko ja jestem jakiś dziwny. No i tak, jak stąd wyjdziemy, to jeszcze kilka rzeczy się zmieniło. Za tą skrzynką zawsze tutaj był coming soon, za tą skrzynką, a teraz mamy licznik czasowy.
Mamy teraz licznik czasowy, ja to nagrywam w poniedziałek, a wy to pewnie widzicie, nagrywam to w poniedziałek o 9:03, a wy to pewnie widzicie jakieś 13, 12, coś takiego. No i co się jeszcze zmieniło? I powiem wam jeszcze jedną taką ważną rzecz, że tutaj pamiętacie, jak był zduplikowany wall, zduplikowany był ten void, co nie? Był zduplikowany. To jest właśnie ten void. I tutaj, jak skończą, jak już będą wszystkie krainy, co nie, to tu ma być następna, albo to będzie kolejna, bo tutaj pewnie będą takie przejścia do tego, ale tutaj ma być następna kraina, a jak dojdą wszystkie krainy, to pewnie tutaj z tego kryształu coś wyleci i będzie tam można było wejść. Tak przeczułam, tak też jest napisane na Twitchu. No i to się jeszcze mogło zmienić. Jeszcze wam nawet pokażę, że w tym jajku, patrzcie. Był basic, basic, rare i dopiero to jest epic, na niego jest 0,32%. A patrzcie, tam było ile? To było 99% na epika. No zobaczcie. To było 99% na epika. A z epika chyba można zrobić legendę. Rainbow legendę. Otwórzmy sobie coś. Okej. Otwórzmy sobie jedno jajeczko. No i takiego epika macie. Jak ktoś ma słabe pety, no to ten. Ja mam na przykład takie. Jak ktoś ma na przykład o tylko takie pety, to ja je teraz mogę spróbować przerobić i zobaczymy, co z nich wyjdzie. Na początku spróbujemy je na golda przerobić, a potem spróbujemy na jakąś legendę. Ale fajne jeszcze jest to, że naprawdę, że dali tutaj, że repeat. I to jest zarąbiste. I teraz jest 3 razy łatwiej to przerabiać. I to nie jest teraz ciężkie. I ludziska, jak siądzie na 13%, to rozdaję wam Doodle Monkey. Jak siądzie na 13%, Doodle Monkey wam rozdaję. Dobrze, uff. I teraz lecimy sobie na beach. No i tutaj <clears throat> próbujemy 4 przerobić, mam takiego rainbowa też. I uwaga, co z 4 wyjdzie?
Gold Doodle Axolot. No. I to jest bardzo opłacalne, bo potem sobie można zrobić Rainbowa, a Rainbowy są opłacalne. I ludziska, otwórzmy sobie takie gifciki, co nie? I pewnie się zastanowicie, że nic mi to nie dało oprócz coinów i diamentów, co nie? Nieprawda, to jest nieprawda, dlatego że od dzisiaj w Mastery, na Free Gift Mastery mamy tutaj, mamy free gift, mamy tutaj darmowe, praktycznie darmowego huge peta, bo mamy nie darmowego, ale będzie większa szansa, jak wiemy 99%. Już jak wiemy 99%, to będzie większa szansa na huge peta. No i to też zwiększy wam loot bagi, bo rozwala, bo w końcu ten, w końcu je ten, <clears throat> to w końcu je zdobywacie. O, Traveling Merchant. Co mamy w travelingu? Mamy takie Rainbow Legendy po 170, co nie? I to jest opłacalne, bo to jest Rainbow Legenda i on ma akurat dropnął mi Rainbow Coiny, ale nie martwimy się tym, bo mamy coś takiego jak Enchanted Forest i spróbujemy sobie to zaenchantować na właśnie Cartoon Coiny. I nie wiem, czy to... Tak, to było już ostatnio. Mamy takie sobie peciszki. I zaznaczamy tutaj Cartoon Coiny. Ja chcę tylko czwórkę i piątkę. I tu mi się będzie cały czas enchantować. Ja sobie tak zostawię, żeby mi zaenchantowało. Bo jak mi zaenchantuje, to będzie zarąbiście. <clears throat> No i to tak po prostu się będzie... Teraz to się nie kręci oczywiście, ale to tak można się potem kręcić. A dzisiaj, i to już będzie koniec powoli odcinka, ale dzisiaj będziecie mieli do wygrania oto takiego Party Crown Ducky, niech wam będzie. Party Crown Ducky będzie do wygrania i jedyne, co musicie zrobić, to zostawić łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem i napisać w komentarzach swój nick z Robloxa, swój nick z Robloxa, a ja zalosuję to, a ja wyślę tej osobie do banku, albo przez e-maila, zależy jak będzie chciał, wyślę mu do banku lub przez e-maila tego oto peciszka i tutaj macie mój bank, więc ci, którzy to obejrzeli, którzy dotarli do tego momentu faktycznie, <clears throat> ci, którzy dotarli do tego momentu, niech napiszą swój nick w komentarzach, a ja zrobię sobie tak, tak, na przykład wpiszemy Maciek 1, 2, 3, nie mogę być spacja. Maciek 1, 2, 3, invade. O Boże, jest taki. <laughs> No właśnie.
Więc lepiej nie wysyłajcie losowym osobom, jak macie dobre pety w banku, bo to może być jakiś skamer. I też ostatnio pojawia się bardzo dużo skamów przez bank, że na przykład ej, ale ty daj pierwszy, a dopiero potem ja ci dam. Że na przykład, zobacz, robicie tak, że to jest powiedzmy czyjś bank, powiecie tak, to on mówi, no wrzuć tam tego peta, no wrzuć. A ja ci potem do twojego banku ci wrzucę gemy, powiedzmy, wrzucam takiego party doga, co nie? Mam takiego party doga i ta osoba sobie go po prostu zabiera. No i potem już ci nic nie odda, i potem ci już nie odda nawet gemu za to. Więc nie ufajcie przez banki i tak samo są z e-mailami. I nigdy, po prostu jeżeli nie znacie osoby, a ona chce od was kupić już peta w taki sposób, to lepiej nie kupywać, tylko wbić na mojego Discordzika, wbić na mojego Discordzika i tam będziecie mogli robić wszystko, co będziecie chcieli. Znaczy, no nie wszystko. Tam jest rekrutacja praktycznie za darmo, wystarczy się do mnie odezwać na PW i tyle. No i Discord będzie w pierwszym linku, więc wszystko będzie załatwione i siedziałem nad tym Discordem, więc mam nadzieję, że wam się spodoba. A to będzie na tyle w dzisiejszym filmiku. Pamiętajcie, żeby nie dawać się tak łatwo. I to będzie na tyle. Siły Carbonaro.